Wczoraj o szóstej dopiero S M S-a wysłałem do sprawy ten nie wpisał za w okolicy.
Cześć firma.
Nie, no to się nie dziwię, że tam przyjedziecie, że tam przyjedziecie, no tam z pięćset ciągników, jakichś maszyn, plus może z dwa tysiące ludzi, no to, to nie dziwię się, że was pięćset przyjedzie.
Tak. Jedną z... z...
Także życzę spokoju.
No my zawsze spokojnie.
Nie, se trąbię, trąbię, nie bój się.
Idziemy do pana, do pana wojewody. Te postulaty będą przekazane bezpośrednio do pani poseł, nie, do pani premier. Nie, pan wojewoda zgodził się, że siedmioosobowa delegacja przyjmie. Po godzinie czternastej, tak? Za chwilę pokażę wam postulaty. Tak, będziecie. Nie każdy dostanie. Ale ja... Tak. Nie dostaniecie. Sprawa jest jasna. Jak ja tylko drodzy powiedzieć, Polska Agencja Prasowa pytała się, o co walczymy. Ja powiedziałem, aby polscy rolnicy byli gospodarzy, gospodarzami w Polsce, a Polska, żeby była, uratowała resztki suwerenności. Zgadzacie się? Walczymy o Polskę. To jest sprawa jasna. Koniec, że będziemy protestowali, podejmiemy dzisiaj, zawiążemy komitet strajkowy. Zgadzacie się z tym?
Tak, tak.
Tak, i osoby, które będą chciały wziąć udział, około pięćdziesiąt osób, podejmiemy strajk.
My na drogi wychodzimy we wtorek.
Koledzy, omówimy sprawę, tak? Na rzecz obcych. Prosimy zdjąć czapki i odśpiewajmy. Jeszcze Polska
nie zginęła, póki my żyjemy.
Co nasz marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski.
Swoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękuję bardzo. Moi drodzy, żebyśmy w spokoju
Witamy.
Nasza manifestacja, tak jak wola
Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył bronić będziemy ducha, a się rozpadnie proch i pył. Unijna zawierucha, wierną nam będzie każdy trud. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Drodzy Państwa, witam wszystkie organizacje wojskowe.
Kiedy, tak, mówię, są szczególne, kiedy to rozstrzygają się losy narodu i państw. I jeśli naród nie powstaje, nie walczy, skazuje się na niewolę. Tak. Szanowni Państwo, największym grzechem właśnie jest grzech zaniedbania i bezczynności. Rolnicy polscy nie są grzeszni. Przyszli tu, wystąpili i upominają się o swoje. Tak jest, bo wielokroć dziękuję wam za to, że tu jesteście, w tym miejscu, by upomnieć się o nasze sprawy. A czyż nie jest najważniejszą rzeczą, czyż nie jest największą wartością ziemia?
Nie ma innej wartości ponad ziemię. I to również, co jest pod ziemią, czyli węgiel. Tak jest. To, co pod ziemią i ziemia dzisiaj są, powiedziałbym, właśnie tym kierunkowskazem dla Polaków, że walczymy o słuszną sprawę. Szanowni Państwo, tu z kolegą Ryszardem, tu z kolegą Mieczysławem, tu z kolegą Zagórnym od wielu lat twardo domagamy się sprawiedliwości i rzetelności i praworządności. Tak, w osiemdziesiątym pierwszym roku, proszę Państwa, tam pod wielkim gmachem sądu w Warszawie, kiedy była rejestracja Związku Solidarność, głośno mówiliśmy, że rolnictwo ma być podstawą zdrowej ekonomii. A co się robi z rolnictwem? Niszczy się! Niszczy się pod pretekstem jego rozwoju. Daje się dopłaty, ale to jest nic innego jak kroplówka przedłużająca. Tak jest, prawie że agonię rolnictwa. I mówię to z całą odpowiedzialnością, jako członek związku, jako były minister, poseł i senator, bo bezpośrednio widzieliśmy te sprawy z kolegami. Szanowni Państwo, tu w Wielkopolsce to jak pięć milionów, w tym najwięcej w ostatnim dwudziestopięcioleciu. To jest coś niesamowitego, jak ubywa polskiej ziemi. A po co? Pod te wielkie stodoły, te wielkie, proszę Państwa, centra logistyczne. I ubywa je, bo ziemia jest masowo wyprzedawana. Tak jest. Byłem niedawno tam na Pomorzu. Jechaliśmy dwadzieścia kilometrów. I towarzyszący ksiądz mi mówi: Panie Gabrielu, na tym odcinku nie ma ani jednego polskiego gospodarstwa. Czy Polacy zdają sobie sprawę z dramatyzmu tej sytuacji? Nie wszyscy, ale tam na Pomorzu, tu i w wielu innych miejscowościach Polacy, rolnicy protestują. Rok temu ponad siedemdziesiąt dni. Inaczej nas od czci i wiary odsądzą ci i za parę lat, kiedy tak za trzy lata będziemy obchodzić wiekopomną rocznicę odzyskania niepodległości. I wtedy nas, nasze dzieci, młodzi zapytają, gdzieście byli, kiedy Polskę rozbierano? I wy powiecie, byliśmy tu i będziemy wszędzie tam, żeby tej tamie przeciwstawić się.
I by Polskę wyzwolić z tej liberalnej, proszę Państwa, niewoli. I na koniec. Mieliśmy system feudalno-pańszczyźniany. On powrócił, tylko w innej formie. Dzisiaj mamy system korporacyjno-pańszczyźniany. To wielkie korporacje bankowe, chemiczne, nasienne. Coraz bardziej ludzi biorą w swoje szpony. Banksterzy, ci od banków, poprzez swoją chciwość doprowadzają do ruiny rolników i młodych ludzi. Temu trzeba powiedzieć nie. Nie po stokroć nie. Nie będziemy niewolnikami. Nie będziemy, proszę Państwa, ulegać. Podniesiemy, podniesiemy wysoko ręce na znak zwycięstwa. I jeszcze raz powiadam, tylko zwycięstwo, tylko wolna, piękna nasza Polska. Szczęść wam Boże, Polsce!
Szanowni zebrani, w imieniu Samoobrony Związku Zawodowego Rolnictwa Wielkopolski witam wszystkich. Cieszę się, że nas tylu jest. Po raz trzeci, jak wiemy, spotykamy się tutaj. Nie będę się powtarzał, tylko powiem bardziej dobitniej pewne rzeczy. Przecież do licha ciężkiego za to wszystko odpowiadają rządzący. Oni nas wprowadzali tego wszystkiego, co tu koledzy wymieniali. Po prostu musimy rozpocząć działania maksymalne, żebyśmy nie zostali na lodzie, bez ziemi, bez naszych własności, a wtedy to nawet naszego kraju nie będzie. Także, yy, moi mili Państwo, to jest początek naszych działań w tym przedmiocie. Liczę, że w przyszłości będzie nas coraz więcej. Dziękuję uprzejmie.
Solidarność Rolników Indywidualnych. W dwa tysiące drugim roku utworzyliśmy Komitet Obrony Polskiej Ziemi w Plasówkach. Za utworzenie tego komitetu protestowanie poczyjne.
Milion gospodarstw po prostu ma być zlikwidowany. A te małe gospodarstwa, dwa hektary, trzy do dziesięciu, do dwudziestu mają przejąć ci byli z Z S L-u i z P Z P R-u za komuny. Dobrze ich znacie. Dlatego, moi drodzy tutaj rolnicy, przyjaciele, rodacy, nie można na to pozwolić. Każdy jeden z nas chce prosperować w Rzeczypospolitej i chce tutaj po prostu żyć, wychowywać swoje dzieci i swoje wnuki. I mieszkać na swoim, na swoim gospodarstwie rolnym, rodzinnym. Musicie wiedzieć, jak nie wiecie, że dwudziesty trzeci artykuł Konstytucji mówi wyraźnie, że podstawą ustroju rolnego państwa polskiego Rzeczypospolitej Trzeciej jest gospodarstwo rolne rodzinne. I to nam gwarantuje Konstytucja. Jeśli mają w tyłku Konstytucję, tak jak tutaj koledzy mówicie, rolnicy, to artykuł czwarty mówi więcej, że to my przejmujemy władzę w tym państwie, jako naród. Powiem wam więcej, żebyście wiedzieli, kto do was w ogóle mówi i o co chodzi. Dwa tysiące, to znaczy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, dokładnie pierwszego, piętnastego pierwszego okradziono mnie z czterdziestu jeden hektarów ziemi. czterdzieści jeden hektarów. Komornik sobie wziął tak jak wam bierze, bo to jest jego. Sąsiada ciągnik zabiera, bo sąsiad nic nie miał, a trzeba mu zabrać. czterdzieści jeden hektarów było wiadomo, muszę wam powiedzieć tutaj, że idziemy do Unii. I za te czterdzieści jeden hektarów ja bym miał dzisiaj jakieś dopłaty. A ja żyję w biedzie, w ubóstwie. Mało tego, ten zbrodniarz, który wykupił moją ziemię za sfałszowany akt, którego dopuścili się sędziowie, to muszę wam powiedzieć, strzelał do mnie na dodatek jeszcze pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Tylko że dzisiaj stoję tu przed wami dzięki temu, że lekarze w Wyrzysko, jak się orientujecie, uratowali mi życie.
I dlatego muszę wam powiedzieć, nie mam metra jelita cienkiego, sześć dziur na metrze. Brzuch mam pocięty, jak bochenek chleba ktoś kroi. I teraz zastanówcie się, bo to już do chłopów strzelają, mordują na różne sposoby. Fizyczny, psychiczny, psychiatryczny, psychologiczny, finansowy. I tak nas tutaj załatwiają. Teraz wyciągają łapy, pod Krobią, bo tam się komuś podoba, jakiemuś panu Kulczykowi, że tam trzeba zrobić, że tam trzeba zrobić kopalnię odkrywkową. Kopalnię odkrywkową. Łapy precz od Krobi, od kopalni odkrywkowej. Niech się każdy zastanowi, kim jest pan Kulczyk i co robił wcześniej. Prosto i otwarcie, takiej ziemi jak w Krobi i takiego źródła, jakie tam jest, y, rolnictwo i, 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 i różnego typu y, warzywa i tak dalej, i ziemia, i gospodarstwa, to trzeba w Wielkopolsce szukać. Także tutaj jeszcze kolega mi podpowiada, że tam jeszcze ten z tego Polsatu łapę wyciąga potem. Tak. Ten, co ma dziesięć paszportów i sam nie wie, jak mu na imię, jak się nazywa. Także muszę wam więcej powiedzieć. Jako Związek Zawodowy Rolników Ojczyzna mamy stronę internetową w w w kropka z z r ojczyzna kropka p l, że ja mu tam groziłem, że pies go pogonił i że kura go pogoniła. Tak. I jeszcze muszę wam powiedzieć, że teraz może w mediach sami słyszeliście, że tam w którejś kobiecie, chłopce na wsi wyszedł kogut na drogę, no to go przejechano. Radiowóz policyjny go przejechał i jeszcze dostała pięćdziesiąt złotych mandatu. Za koguta. To jak my tutaj mamy dalej funkcjonować, powiedzcie mi. I teraz, tak jak wam mówię, ogłosiliśmy strajk okupacyjny, obrona konieczna trzeciej R P Rzeczypospolitej. I trzeba do tego strajku się przyłączyć, bo ten strajk on już trwa dwa lata. Rolnikom nie jego własność, nie ma prawa licytować gospodarstwa i nie ma prawa zabierać czegokolwiek z gospodarstwa. Każde gospodarstwo Tak, każde gospodarstwo musicie sobie wyobrazić, to jest warsztat pracy, to tak jak stocznia, jak kopalnia, czy jakieś inne rzeczy. Jeśli nie przystąpicie do strajku, to wywiezie was razem ze sąsiadem. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam do tego strajku okupacyjnego Obrona Pierwsza. Drodzy Państwo, chciałem powiedzieć, ubolewamy.